Hejo, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Fortnite'a normalnie. I dzisiaj ze mną jest Filip.
Siema, siema. Jest siema.
Daj gotowość.
Daję gotowość. Zgłaśniam gierkę, żeby było łatwiej.
I dzisiaj gramy challenge, pierwsza skrzynka, no challenge, pierwsza skrzynka.
Ja pompę chcę zrobić challenge akurat. W poprzednim, w sensie w poprzedniej rundzie, kiedy nagrywałem jeszcze ja, był taki super akcja. I sam to Tomek potwierdził, że to była super akcja.
No. No na ciebie to tak.
No stary, ty nie widziałeś, jakiego to robiłem.
Widziałem, przecież ja cały czas patrzyłem, bo myślałem, że my już idziemy do lobby.
Nie,
Ej, co to jest suwem? Co to jest suw? To jest A to jest ten, G-klasa.
nie wiem, sub to jest chyba ten. G-klasa. G-klasa.
Ode mnie zgapiłeś.
Czemu to jest cegła niby? Czemu z takich worków z piaskiem leci cegła? Czemu z worków z piaskiem leci cegła? Co?
Ale mi się źle edytuje.
Ale Spaz challenge jest stary trudny.
A czemu się nie nauczysz edytować?
Uwierz mi. Bo nie wiem, jak to się zaznacza. A, nie zaznaczyliśmy miejscówek, gdzie lecimy.
Znowu tam?
Znowu tam, bo stary, tam mieliśmy... Tam nikt nie lata i tam mieliśmy darmową pompę Griffina.
Właśnie nikt nie lata, tam byli ludzie.
Więc...
Nie, nikt nie lata w ogóle.
No dobra, ale ile zabiłeś? Jednego. Bo reszta się porobili.
No. Nie, bo tam było dużo osób, ale oni sobie gdzieś poszli. A my byliśmy w budynkach i dlatego.
Nie, my byliśmy na plaży.
No. Ej, co jest to? Lecę.
Boż, dużo ludzi tu leci teraz.
Ile? O Jezu.
Z tego co widzę, to 4.
Mówiłem tu nie latać. No ale ty nie. Najgorzej to jeszcze jest pierwsza skrzynka. SMG w sumie bym przytulił.
Wiesz, co ja trafiłem?
Co?
Snajpę.
Snajpę?
No snajpę.
No i najgorzej.
Pierwszego typa. Pierwszy typ, jaki tu był, zesnajpiłem go. I to tak na luzie. To była taka szybka snajpa.
I mam ludzi! Zabiłem typa z kilofa!
No a ja ze snajpy.
Dwóch typa zabiłem. Znaczy jednego typa na pewno. Z kilofa. Ej, a ja co jak nie umiem znaleźć skrzynki i mam ludzi? Którzy mnie chcą pikaksować?
To możesz wziąć lód z lód, jak chcesz.
Mam skrzynkę! SM... Nie no, pistolet. Dead.
Ten nowy?
Ja już mam... Prawie mam pół matca wszystkiego. Prawie wszystkiego.
A ja rozbiłem sobie beczki, bo się leczę.
Nie, no ja mam tylko pistolet, najgorzej w sumie.
No, pistoletem się trudno strzelać. Stary, w sumie nie jest tak słabo, ja mam snajpę.
No dobra, no ale snajpa, a to... Snajpa jest dobra na to i na to, nie?
Tarcza. A tu jest tarcza.
Jezu, no dwa SMG-ki pod rząd z takich skrzyń, które mogłem tutaj pobiec.
O, zapomniałem, że ja miałem zrobić pompa challenge. Zbiorę pompę.
Czemu pompę?
No, mówiłem, że mam robić pompa challenge, no to robię pompa challenge, nie? Pierwsza broń, no pompa. Chcesz, możesz, a nie możesz.
Ej, mogę, bo to jest pistolet.
Ej, no!
No bo to niby nie jest, ale mam pistolet.
Dobra, lecimy na szarpnerski step. Lecimy na grubego.
Dobra, tylko nie ty. Jest jakieś auto?
Jedno było, jak tu ostatnio lądowałem, ale nie wiem.
Ale to jest dziwne, że te auta znikają.
Chyba gdzieś jest. No, dziwne to jest.
Na grubym też tak samo jest.
Czekaj, bo tu jest pompa, tu jest pompa, tu jest pompa.
Lepsza?
Nie, ty, w sensie, no, niebieska. Idziemy na step.
Ale mi edity idą. Tragicznie.
A mi pompa poszła wcześniej.
Ale tragedia.
Idziemy na tą tyrolkę. Idziemy na tą tyrolkę.
No widzę, tylko ja bym chciał to zedytować.
Zawsze z tyrolki... Dobra, gruby żyje, gruby żyje, grubego można iść, gruby żyje.
Ale atakują go?
No, na razie nie.
Dobra, jestem.
Mam butlę z tlenem.
Ej, najgorzej, że... Ej, a pistolet może być złoty?
Chyba tarcza jest najlepsza z pistoletu. Ale to i tak lepiej niż tarcza, niż pistolet, bo tarcza cię dodatkowo osłania od tego.
No właśnie nie wiem. No właśnie nie byłbym taki pewny.
Ale ja potrzebuję amu na pewno do pompy, nie? Bo nie mam w ogóle. Mam tylko 16 amu do pompy.
Dobra, ma pompę typ.
To ty?
Dobra, botek leży. Dobra, stary.
Okej, było, ale to ja się z botami nie biję.
Pyk, dostał, gruby dostał, gruby dostał. Ja tu kampię. Bo gruby nie ma cela. Stary, ja mam 5 HP.
No właśnie, jak cię trafi, to będziesz płakał. Bo jednak ma.
Ale boty nie. Boty nie mają cela na przykład.
No boty nie mają, jak się nie ruszasz, to cię nic nie trafia. O nie, oprócz bossa. Ginę od bota. Bossa. Ginę.
Nie, ja leżę. Dawaj pompę, dawaj pompę, dawaj pompę, dawaj pompę, dawaj pompę.
O nie, mam dla ciebie pompę. Ja ci wziąłem ją przez przypadek, czekaj. Uleczę cię.
Lecz, lecz, lecz. Nie trafią cię, moim zdaniem.
Dobra, to. Teraz go nie mogę strzelić z pompy, ja mam. Co on robi? Ej, Ej, to jest typ.
Leży?
No nie, to nie ma typa, ale to wyglądało jakby jak ktoś po... Czemu mi F nie działa?
On ma pikaksa. Czemu ty bot ma pikaksa? Lecz, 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 lecz.
No boty mają pikaksy.
4 HP, 2 HP, 0 HP.
Tylko Filipa nie ma.
Weź stary medalion weź przynajmniej.
O ty, medalion! Nie mogę go trafić z tego. Ja zginę. Jestem tragiczny. Ja stąd uciekam.
Masz moją kartę? Przynajmniej. Dobra, masz moją pompę, masz moją kartę, super.
A czy pompę ci tylko przytrzymuję, nie?
No.
Bo jak masz pompę challenge. W sumie po co ja się leczę?
A ty masz pompa pierwsza, a ty masz challenge pierwszej skrzynki, więc tak w sumie.
Ja tam ci muszę już biec, leczyć. Biegnę. Ja bym tak pompą se fajnie grała, nie mogę. O, w końcu mi edit wszedł. Widziałeś tego edita?
No widziałem, widziałem.
A co, z tym robotem idzie gadać? No właśnie.
Na razie jesteś w strefie dla żywych, więc na razie strefa cię nie obchodzi.
Ale żeś to nazwał?
Dobra. Będę startować.
Ja ci zaraz rzucę pompę.
Lecę. A ja muszę pistolecik ci wywalić i strzałki do pistoleciku.
Ale to po co mi pistolet?
Mogę go najpierw użyć po drona?
Ale czemu?
Najpierw go użyję, bo nie miałem. O, pompa. Strzały do pompy.
Mam dla ciebie pompę, nie? Mogę ci tutaj wywalić.
Ja idę do ciebie.
Przy sejfie ci wywalę, okej?
Dobra. Pyk. Pierwszy piękny dronik, stary. Z podłogi go wziąłem. Jakimś cudem, stary, zrzuciłem drona z podłogi. W sensie skoczyłem sobie i normalnie drona rozwaliłem.
Oczywiście klasyczna obudówka. Chodź tu, muszę ci otworzyć.
Czy ty tą pompę już wywaliłeś, czy... Dobra, dzięki. Jak będzie amunicja, to super, dawaj.
Jeszcze jakby to był SMG.
O, pompa. <laughs> Stary, epicka pompa tu jest. Dobra, skrzynki z amunicją mamy.
No najgorzej.
Dam ci później amunicję do tarczy.
Ej, czemu mi się to... Ej, czemu? Nie, no bez jaj, tej broni nie można edytować. Mhm.
Też ten do tarczy?
Ej, czemu ty to tak otwierasz, a nie tak? Po pierwsze, po drugie, albo ludzie idą, albo boty.
Chcesz amunicję do tarczy. Chcesz amu do tarczy?
No. Do pistoletu, Filip. Co ty się nie znasz?
Masz.
Ej, ja żem przewalił już 1500 tego golda.
Dwie.
Otwieram typy albo boty. Ja bym stąd spierdzielał powoli.
Nie drugą.
Tutaj górą. Tutaj te.
O matka.
I do fury.
Gdzie ty masz furę niby?
No, jestem w furze. Szybko uciekaj, wsiadaj! No wsiadaj!
To typy są? To typy są? Czy boty?
Boty, co ty, nie rozróżniasz typa od bota? Dlatego chcę uciekać, bo żeby nie wkurzyć.
Ale jakbyśmy pojechali w drugą stronę, to masz darmowe auto.
To już jest bot. Chociaż to jest typ. Uciekaj. Rzucam mu czepiaki. Ale ginie, ale paja, ale jestem bambol.
Ła, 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 ła. Druga strona. Pociąg.
Mam pociąg śmieci.
Pociąg zabrał typa, pociąg zabrał typa. Dostał.
U mnie typo dead. Dead. Ale dzbany.
Dobra.
Ej, typy tu dopiero przyszły.
Dawaj strzały do pompy, dawaj strzały do pompy, dawaj strzały do pompy.
Lecę wziąć bounty, lecę wziąć bounty, lecę wziąć bounty. Wziąłem bounty idealnie. Dobrze, że się teraz kampnąłem, a nie wtedy. Rybki też bym wziął. Filip, łap!
Czekaj no stary, po co mi wywalasz czepiaki?
Łap.
Weź daj amunicję do pompy, bo masz.
Ja chcę rybkę. O, aż 4.
Weź daj amunicję do pompy, bo na pewno masz.
Nie mam. Dobra, masz 56.
Dzięki.
O, ja, że mnie wziął Filip. A nie, 12. Kolejne masz. A ty już masz fulla.
Ale ja nie mam fulla, mam 156 i dalej nie mam fulla. Musimy za chwilę wyskakiwać.
Okej, ja sobie tu wszystko pozbieram, to co mogę i nie, no nie mam nic nowego.
Ja biorę tylko leczenie i wyskakuję.
No właśnie idziemy do strefa, bo do strefy idziemy.
Ja mam dużo leczenia, bo mam całą jedną apteczkę, 6 potek i jednego biga.
A co znaczy shift? A, szaro, okej.
Masz jeszcze jakieś amunicje do pompy?
16.
Aha, już mam pełne. To weź mi, chodź tu, weź mi.
Ludzie, ludzie, ludzie!
To weź tę amunicję, weź tę amunicję mi.
Widziałem.
Weź mi tę amunicję, bo ja jak będę potrzebował, to wezmę sobie.
Atakuj! High Granda przejmujemy. Ich jest dwójka. Jeden D. Żeś kolega mu zabił?
Tu jest. Leży.
Ale on miał pompę, no i co za gówniany talent.
Ja mam już 2 fragi. Co? A ja mogę, tylko ja mam mityka lepszego, więc ja nie potrzebuję.
No ale nie ma spamera, no.
Ale stary, to jest taka legendarna pompa. Ja wolę jej nie brać, bo ja mam.
Dobra, tańczymy im. A kaczuszka żółta jest i ogonek żółty też, i ogonek też ma kwa, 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 kwa. Ale nie tańcz tego twojego.
Kurde.
Ej, możemy zrobić
Tylko pompa challenge jest trudny. Co ty robisz?
Wow. Ej, masz fulla maxa?
No.
Ja też. No free matsy przyniosłem.
Dobra, stary, muszę obliczyć, które będziemy mieli miejsce. To jest 19 osób, 20 na 2 to jest 10 teamów. W sensie 10, no 10 teamów.
No a po co ty to liczysz? Jak ty masz to napisane 10.
9 teamów, 9 teamów, 9, 9 teamów.
Masz to napisane. 10. Jest 10.
Już 8 teamów. 17 osób.
Ale 10 teamów.
Bo skoro 20 to jest, ale 20 to jest 10 teamów, nie? 20 osób.
No właśnie nie.
Ja usuwam 1, to jest 9 osób, 9 teamów. To jest jeszcze...
Nie, bo teraz jest 10 teamów.
Dobra, nieważne.
No nie, bo ty...
Chodź tu, chodź tu, tego jump boosta zrobimy.
Ludzie, oni są sami.
No dobra.
Ja i tak nie potrzebuję. Mam czepiaka do wykorzystania i biegniemy tam, bo tam jest Bounty. Chyba. Chyba Bounty, właśnie nie wiem.
Tam już nie ma tego, tam już nie ma tego. Tam jest typ teraz.
Proszę. O, auto. Jadę autem.
Ale fajnie się rozwala te krzaczki.
Stary, gdzieś na tej miejscówce, gdzie tam byli te typy, co spierdzieliły, tam gdzieś są ludzie.
Ej, bo tu lutów nie ma. Ej, ja ścianę popsułem. A nie.
Tu jest coś.
Ej, a wiesz, że jest taki sposób, że jak będziesz robił cały czas tak? A nie, no to ja nie umiem. Się kiedyś ściana popsuła?
Stary, ja skaczę i robię tego. Ja skaczę i ślizguję się. Tak jakby ląduję na kolanach. Patrz.
Jak tak trzeba spamować? Ale tak się nie da, ja tak nie umiem. Skamowali mnie na TikToku. Jedziemy na wyspę?
Tak, to jest G-klasa. To jest SUV.
No to jest słów. No ludzie. A ja byś zapomniałem w ogóle o tym zadaniu.
SUV G-klasa, nie.
A czemu oni tego nie nazwali?
Coś jest?
Aha, bo oni nie mają współpracy, musieli nazwać SUV.
Aha, no tak.
A wtedy też nie mieli współpracy z Lamborghini i dawali taką podróbę Lamborghini.
W sumie racja.
Jeszcze musimy trochę pojeździć. Ej, a jakbyśmy z riftem wsiadli? Znaczy wiem, że polecimy, tylko czy to się liczy jako przejechany... To się liczy jako... Patrz, ile nam wskakuje.
Oj, autem riftem.
Tobie też? Tyle?
To też się liczy.
Ej, ale to mi dało 200 albo 300. Jak stąd teraz wyjechać? Ej, to się liczy. Typy, typy, typy. Ja chcę stąd uciekać.
Kolejny gościu ma już dwa medaliony.
Typ na launchpadzie. Typ na launchpadzie.
Dobra, ja rozbijam tę ścianę.
Typ na launchpadzie.
Dawaj, dawaj, dawaj do auta, dawaj do auta.
Tu są typy.
Odblokowałem auto, odblokowałem auto.
La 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 la.
Odblokowałem auto, wsiadaj, wsiadaj do auta, odblokowałem auto.
Let's go. Ja chcę jechać. A dobra.
Juhu! Dobra, chcesz jechać, to chcesz jechać. Jedź se.
Bimbo, ale już pojechali.
Stary, wsiadaj za stery.
Ała! Oberwałem. To jest kolejny rift.
O, rift kolejny.
Wsiadaj.
No dawaj, jedź, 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 jedź.
Pyk.
Pyk.
I zadanie zrobię. Ej, w sekundę. Zadanie. Ja chciałem wysiąść, ale jakbyśmy pojechali.
Zrobione. 5000 PDF-ów.
Ale ty też masz porażkę?
Nie wiem.
Wsiadaj na rifta. Teraz jest 6 składów, znaczy teamów.
Nie na rifta. Aha, tam.
A tutaj.
Dobra, jestem na rifcie.
Też. Stój! Leć na lotni, na lotni leć cały czas. Są ludzie.
Ja już wylądowałem na dole.
Ładnie zbudowali.
Ja stary tu jestem.
Ja muszę zrobić podmiankę, czy zobaczyć, czy oni tu są.
Ja jestem 20 metrów od tej miejscówy.
Tu nikogo już nie ma.
Was, uciekli. No, uciekli.
To są prosy. Jak to są prosy, to ja stąd uciekam.
Zrobili miejscówę i uciekli.
Jimbo, Jimbo. O, uciekaczka, ucieczka, ucieczka, ucieczka. Tu mogą być. A nie, bo to są nasze budowle.
Dobra, ja bym schodził na dół.
Czemu ja tańczę kaczuszkę?
Stop, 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 stop. Tam.
Ja nie mam jak ich trafić, Filip.
Tam masz, widzisz ruszającego się tuba.
Po co? Ja bym po to leciał. Lecimy po to.
Przywitanie. To było moje przywitanie, stary. To było przywitanie po mojemu.
Dawaj, ja ich widzę jeszcze.
Czyli od razu ogniem.
Widzisz? Oni nas chyba widzą.
Idziemy ich przywitać ogniem? Idziemy ich przywitać ogniem?
Trochę im walnąłem w auto.
Ja nie mogę tak na daleko. Nie mogę tak na daleko, bo i tak nie trafię, to jest pewne.
Lecimy! Dawaj, takim mini skybase'em. Masz coś do spadania? Bo ja nie.
Nie mam.
O, ale bym spadł. Ale ja robię to, kurde. Co tu się dzieje?
Ale z takiej wysokości na pewno przeżyjemy. O, dobra, typ.
Dostałem sobie Tam się strzelają i to fest.
Dwa typy z medalionami, dwa typy z medalionami tu są. Gdzieś.
Tam. Widzę ich. Mam ich przed sobą. A ja mam ułożone te pistolety. Lecą, oni mają kotwiczkę.
Ja go nawet dalej nie widzę. Ja ich dalej nie widzę.
Lecę na nim HG. Ja ich Ojej, lipa. Dobra, jedną tą. Ja ich widzę, ja ich widzę. Ja lecę już? Czemu ja nie piję biga, jak mi brakuje? No. Filip, ty się lutujesz, nie?
Tarcza.
A tu są ludzie.
Mam ten, mam szampana, mam szampana, mam szampana, mam szampana.
Wylać ich. Lecę. Filip.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Rzucam! Oberwał. Ej, czemu oni z dwóch stron mnie atakują?
Ła, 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 ła.
Filip ginie?
Pierdziela. Nie widzę go. No i leżę. Z pompy mi heada zasadził. Dwa boty. Grają jak boty, zabrali mi pompę, to było pewne. Ty nie zabrali mi pompy.
Ale oni lepiej budują niż ty. Czyli to nie są boty.
Wiem, to są.
Ginę. Od dwóch stron, od dwóch stron, od dwóch stron.
No bo oni, stary, mają takiego teama.
Dwóch stron, no jest.
5 HP, 5 HP.
Nie da się. To było już!
Drudzy?
Nie, no jeszcze nam tańczył. Nie, no nienawidzę takich ludzi. Dobra, kończymy ten odcinek.